Cześć! Tu Cam, a to zajęcia Zmobilizuj się do działania. Też czasami może masz tak, że nie możesz właśnie zmobilizować się, wziąć się za coś, czy zrobić danych ćwiczeń, czy zacząć tego projektu, czy po prostu wstać z łóżka, z fotelu, z fotela czy z kanapy. Przychodzę z ratunkiem dla Ciebie. Te krótkie zajęcia pozwolą Ci naprawdę zmobilizować się do czegokolwiek. Podniosą Ci delikatnie ciśnienie, e, uruchomią mięśnie i poczujesz przypływ energii. Taki, który właśnie zmobilizuje Cię do działania. Zapraszam Cię na matę. Stań sobie w naturalnym takim swoim rozkroku, tak żeby stopy były mniej więcej pod Twoimi biodrami. I przeciągnij się, przeciągnij się jakkolwiek, wyciągnij sobie ręce nad głowę. Mocno wyciągnij te ręce nad głowę, może nawet spójrz za nimi tak, żeby móc też i głowę pociągnąć lekko do góry. Weź sobie tutaj jeden głęboki wdech i z wydechem zrzuć ręce. Wdech jeszcze raz, głęboki wdech. I z wydechem jakkolwiek zrzuć ręce w dół. Wdech. Ręce do góry, przeciągnij się, wyciągnij, wydech. Zrzuć ręce w dół. Stojąc w takim delikatnym rozkroku, mniej więcej na szerokość, szerokość naszych bioder, stąd przejdziemy sobie do takiego stania gotowego do akcji. Taki dynamiczny, atletyczny, e, postawa właśnie stojąca, gotowa do biegu, do podskoku, do jakiegokolwiek działania. I wygląda to mniej więcej tak, że stojąc ze stopami na szerokość bioder, przechodzimy trochę szerzej niż nasze biodra i niech to będzie tak, że nie podskakujesz najpierw do góry, żeby móc te stopy rozstawić na bok, tylko właśnie takie bardzo szybkie przeniesienie tych sto, sto, stóp na boki. Jeśli masz taką matę jak ja, na której może być trochę ciężko, może gdzieś ci się zahaczyć stopa, ale spokojnie. I kiedy robimy właśnie ten delikatny taki przesunięcie tych stóp na boki, schodzimy delikatnie w dół, uginamy lekko kolana, jesteśmy w tym szerszym rozkroku, nasze biodra idą lekko do tyłu, my delikatnie pochylamy się do przodu i nasze dłonie możemy złożyć sobie na wysokości naszego serca. I zrobimy sobie tak kilka razy, dosłownie, żeby poczuć, jak to działa. Ręce możesz mieć cały czas gdzieś tutaj przy klatce piersiowej i w momencie skoku uginasz delikatnie kolana do przodu. One lekko schodzą się też do środka, tak żeby mniej więcej były na wysokości właśnie środka twojej stopy. Czyli nie stopy jak wychodzą nam na zewnątrz przy tym skoku, to kolana też nie wychodzą. Tylko lekko właśnie mamy kolana ugięte, biodra lekko do tyłu, tak jakby ten kąt padania naszego piszczela, naszej łydki był taki sam jak kąt padania naszych pleców. Także zrobimy sobie dosłownie kilka razy w ten sposób, żeby zejść z powrotem obojętnie jedna stopa, druga stopa, tak żeby poczuć to przechodzenie. Staraj się nie podskakiwać do góry tak, tylko właśnie szybkie rozszerzenie stóp. Super, kilka razy. Rób sobie we własnym tempie, razem ze mną.
Możesz zawsze, jak stoisz w tej pozycji neutralnej, ręce opuścić, a kiedy przechodzisz do tej pozycji gotowości, dynamicznej pozycji atletycznej, możesz położyć sobie właśnie ręce, zbliżyć ręce do klatki piersiowej. Jeszcze kilka razy popróbuj. Jest to pozycja, z której zawsze naprawdę możemy zacząć biec, skoczyć do boku, do jednego, do drugiego. To tylko przykłady. Zatrzymaj się. I znowu jesteśmy w pozycji neutralnej, ręce wzdłuż ciała i zrobimy sobie ten dynamiczny właśnie, tą dynamiczną postawę atletyczną, czyli ten wykrok stóp na boki, kolana lekko do środka, biodra do tyłu, lekko pochylone ciało do przodu, ręce możemy sobie trzymać przy klatce piersiowej. I teraz twarz stoi, głowa stoi, spójrz w prawo oczami. Spójrz w prawo, przytrzymaj chwilę, złap ostrość na czymś z tej prawej strony, wróć oczami do centrum, pomrugaj. I teraz oczy na lewo. Złap sobie coś na lewo, niech to będzie jakaś ostrość na czymś, na jakimś przedmiocie, cokolwiek tam widzisz. Zamknij oczy, wróć oczami do centrum, pomrugaj i wróć do pozycji neutralnej. Super. I znowu przechodzimy do pozycji dynamicznej, atletycznej i zerkamy głową całą teraz na prawo. Zerknij na prawo, złap jakąś ostrość tam i wróć do centrum. Pomrugaj oczami i głowa na lewo. Złap sobie gdzieś ostrość z lewej strony, głową, patrząc na lewo i wróć do centrum, pomrugaj oczami. Pozycja neutralna. Stopy na szerokość bioder. Super. I znowu przechodzimy do pozycji dynamicznej, atletycznej. <laughs> Tak jest. Tu pracują nam fajnie nogi, fajnie nam pracuje cały brzuch. I teraz, jak masz tutaj te dłonie gdzieś sobie z przodu, wyciągnij je przed siebie w tej pozycji. Może być trochę ciężko, ale spróbujemy. I zacznij robić ósemki, tak jakbyśmy chcieli ósemki zrobić palcami wskazującymi. Tak jak palec wskazujący chciałby narysować ósemkę, e, ruszając nadgarstkami. Spróbuj unieruchomić łokcie. Łokcie sobie stoją w miejscu, więc ruszasz samymi nadgarstkami. I w drugą stronę, teraz tak jakby mały palec chciał narysować tą ósemkę. Rozluźnij nadgarstki, wdech, z wydechem pozycja neutralna. Super. Wdech tutaj, z wydechem pozycja znowu w rozkroku gotowości atlet-, dynamicznej, atletycznej postawy. Jesteśmy tutaj.
Okay. I teraz trzy razy podciągnij barki do uszu, wdech. Wydech, rozluźnij barki. Podciągnij barki do uszu, wdech. Wydech, rozluźnij barki. I jeszcze raz wdech, barki do uszu. Wydech, rozluźnij. Super. Wdech i z wydechem do neutralnej znowu. Super. Wdech i wydech, dynamiczna, atletyczna. <laughs> Zostań tutaj moment i spróbuj unieść raz jedną piętę, raz drugą piętę. W tej pozycji właśnie. Zobacz, co się dzieje. Zwróć uwagę, co się dzieje z twoją kostką. Kilka razy raz prawa stopa, raz lewa stopa. Unosimy do góry. To postaw obie. Wdech, wydech do pozycji neutralnej. Rewelacja. Wdech i wydech. Ostatni raz. Pozycja dynamiczna, atletyczna, czyli w tym takim lekkim pochyleniu też do przodu. Zostań tutaj moment. Wdech, otwórz ręce na boki. Wydech, tak jakbyś chciała się do ciebie przytulić, chciałbyś się do siebie przytulić, tak jakbyśmy chcieli położyć dłonie na przeciwległych barkach. Wdech, otwórz. Wydech, zamknij. Wdech, otwórz, trzeci raz, ostatni. Wydech, zamknij. I do neutralnej pozycji. Otrząśnij sobie nogi, wstrząśnij, wstrząśnij ręce, wstrząśnij barki, może też biodra, może dosłownie podskocz kilka razy delikatnie. Jakkolwiek czujesz w tym momencie, żeby się przez chwilę poruszać, otrząsnąć może napięcie mięśni, które się wytworzyło. I to by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że takie ciekawe, nietypowe zajęcia zmobilizują Cię do działania, sprawią, że wstaniesz, zaczniesz, zrobisz, może skończysz cokolwiek, co właśnie chcesz zrobić, a nie masz do tego mobilizacji. Do zobaczenia na następnych zajęciach. Cześć!